Jakie są podstawowe błędy podczas malowania kwiatów? Nazywam się Katarzyna Kostrzeba. Uczę malować farbami akrylowymi, olejnymi, farbami akwarelowymi oraz suchymi pastelami. Nie stronię też od różnych innych technik. Można znaleźć mnie na moim fanpage'u Katarzyna Kostrzeba Malowanie Szczęścia, a w moim sklepie możesz znaleźć wiele, wiele kursów dla amatorów. malowanie szczęścia kropka p l. Głównym i podstawowym błędem w malowaniu kwiatów jest brak obserwacji. Amatorzy bardzo często malują z głowy, ale chcą uzyskać efekt realizmu, bo tutaj będziemy mówić właśnie o malowaniu realistycznym, bo ja się takim zajmuję i bardzo często amatorzy malowania chcą malować realistycznie, ale pomyślcie sobie, pomyśl sobie, jak można namalować kwiat, mając tylko i wyłącznie wyobraźnię, tak? To znaczy malować go z głowy. Oczywiście można malować kwiaty z głowy, nikt tego nie zabroni, z tym, że jeśli chcesz uzyskać realny wy- wygląd, no to siłą rzeczy malujemy kwiaty, obserwując takie kwiatki. Ja tu mam piękne prymulki i widać tutaj kształty, prawda? Więc przede wszystkim, jeśli malujesz z natury, to jest świetny sposób, żeby malować y, obrazy z kwiatami, właśnie obserwując kwiatki w naturze. Wtedy możemy naprawdę bardzo dobrze takie kwiatki y, obserwować, możemy zobaczyć, y, jak one się zachowują względem siebie, y, ale jeszcze wiele innych informacji za chwileczkę podam na temat malowania kwiatów. Co jest bardzo ważne podczas malowania, tak jak powiedziałam, obserwowanie z natury, ale również można malować kwiaty ze zdjęcia. To jest jak najbardziej ok, tylko takie zdjęcie powinno być bardzo, bardzo dobrej jakości. Tam powinny być i światło, i cienie. Bardzo ważne na przykład robić zdjęcia w taki słoneczny dzień. Ja za sobą mam słońce, jak widzisz. Dzisiaj jest słonecznie i właśnie e, wtedy, kiedy mamy światło skierowane na e, kwiatki, na kwiatek, taki na przykład, e, wtedy bardzo pięknie widać kształty. Dobrze taką doniczkę też sobie mm, oświetlić z jednej strony. To naprawdę będzie bardzo, bardzo dobry sposób. Obserwacja pozwala, że my taki kwiatek, takiego kwiatka możemy malować z różnej strony. I ja tutaj mam taki przykład.
Popatrz, mam tutaj piękny obraz maków i kiedy malujemy kwiaty, to trzeba zwrócić uwagę na to, żeby pokazać je z różnych stron. To znaczy, tutaj mamy na środku maki, które są zwrócone dokładnie do nas, jak i zwrócone na boki, na lewo stro-, na lewą stronę, na prawą stronę. I właśnie taka obserwacja y, takiego kwiatka powoduje, że my możemy w taki sposób go namalować, możemy zwrócić go w tę stronę, możemy zwrócić go do tyłu. Przecież namalowanie kwiata, który jest zwrócony do, ty-, do tyłu, bardzo uatrakcyjni nasz obraz. Mam tutaj kolejny obraz z kursu. Poprzednie maki również były z kursu. Te kwiatki w szklanym wazonie, w takim słoiku, to również jest kurs mojego autorstwa. I popatrz tutaj, te kwiatki również są w różną, w, w różne strony poukładane. W taki sposób malujemy obrazy. Tak, obserwujemy, wkładamy y, kwiatki w słoiki, w dzbanki, obserwujemy, szkicujemy. Bardzo dobrze jest zrobić również szkic, zanim zaczniemy rysować, ale taki na oddzielnej kartce, żeby po prostu przećwiczyć ułożenie kwiatków na, względem siebie. Później taki szkic sobie przenosimy na przykład na płytę malarską. To jest płyta malarskie, malarska, na której namalowałam ten obraz i śmiało można malować później kwiaty. Kolejnym takim błędem, tak, bo pierwsze to jest, że malujemy z głowy. Drugim takim błędem podczas malowania, to już też powiedziałam, że malujemy kwiaty wszystkie zwrócone w jedną stronę, właśnie wtedy, kiedy wymyślamy te kwiaty, dlatego warto je obserwować. Kwiaty są tak cudowne, takie piękne, że naprawdę z ogromną przyjemnością możemy je malować, kiedy przyniesiemy je do swojego, do swojej pracowni, na swój stoliczek. Możemy na nie po prostu patrzeć, obracać je względem światła i patrzeć, jak one się zachowują. Kolejna sprawa to jest, to są kolory. Bardzo często używacie, amatorzy ogólnie używają kolorów z tuby. A popatrzcie, że tworząc kwiatki, tutaj w tym dzbanuszku, tworząc kwiaty na przykład w takim ogrodzie, te kolory są naprawdę przeróżne. I mieszanie kolorów względem siebie. Żółty połącz z czerwonym, sprawdź, zobacz, co się stanie, kiedy do czerwonego dodasz odrobinę żółcieni, kiedy dodasz trochę więcej żółcieni, a kiedy ta żółcień będzie przeważała podczas mieszania kolorów. Sprawdź, co się wtedy zadzieje. Sprawdź, co się zadzieje, kiedy po, połączysz kolor magenty, taki różowy kolor, to jest różowy odcień czerwieni, taki chłodniejszy. Połącz go również z żółcienią, popatrz. Albo do tej magenty dodaj odrobinkę błękitu, powiedzmy ultramaryny, a może kobaltu lub ftalo blue. Zobacz, co się stanie, jeśli dodasz odrobinkę tego koloru, jeśli będzie magenty więcej, jeśli będzie jej mniej, a co się stanie, jeśli dodasz do tego bieli. I tutaj mamy taki przykład właśnie magenty, do której jest, była dodana biel. Oczywiście też w tych miejscach zacienionych również pod spodem dodawałam odrobinkę błękitu, żeby trochę to przyciemnić. W malowaniu kwiatów najważniejsze jest to, żeby tworzyć tam największą ilość odcieni. One wtedy będą o wiele ciekawsze, o wiele piękniejsze. I popatrz tutaj, tu też jest taki przykład. To też jest obraz z mojego kursu pod tytułem Kosmosy o świcie. I popatrz, jaka różnorodność, może z tej strony zajrzę, zobacz, jaka różnorodność na przykład jest tutaj tych fioletów i błękitów. I to one też nie powstały z gotowców. Ja tutaj mieszałam różne rodzaje błękitów, dodany tutaj był, dodana, dodana była tutaj magenta, ultramaryna, troszeczkę kobaltu albo cyjanu i do tego dodawałam biel. Podczas tworzenia kwiatów baw się kolorami, sprawdzaj, co można z nich uzyskać. Z tych odcieni, które pomieszasz, warto to sobie zapisywać, zrobić sobie taki wzornik, z którego później będziesz długo, długo y, korzystać. Jeszcze jednym błędem podczas malowania kwiatów jest y, brak tworzenia na kwiatkach y, światła i cienia. Oczywiście zazwyczaj to się dzieje wtedy, gdy nie mamy kwiatów z natury, tworzymy te kwiaty z głowy. Powtarzam, to nie jest źle, ale jeśli później narzekasz, że twój kwiat jest nienaturalny, nie ma kształtu, to dlatego tak się dzieje, bo my jeszcze intuicyjnie na początku naszej drogi nie wiemy, jak zrobić światło i cień bez patrzenia na kwiatek naturalny. I zobacz, mam tutaj takie przebiśniegi.
I przebiśnieg jest biały, ale w tym, na tym obrazie popatrz, że światło i cień jest pokazane. Tam, gdzie to słońce prześwituje przez płatki, te kwiaty są o wiele jaśniejsze, ale również są zacienione miejsca, które trzeba pokazać. Popatrz w liściach tych przebiśniegów, co tutaj się dzieje. Tutaj również piękne jest, pięknie jest pokazane światło i cień. To jest również obraz z kursu, który znajdziesz u mnie na mojej stronie malowanie szczęścia kropka p l. Zapraszam Cię serdecznie, żeby tam zajrzeć. Być może coś sobie wybierzesz. Te wszystkie elementy, które teraz powie-, o których teraz powiedziałam, jeśli bardzo dobrze się przyjrzysz temu, zastanowisz i pomyślisz, czy akurat właśnie takie błędy robisz ty, to Ci pomoże lepiej malować, lepiej tworzyć piękne kwiatki, czy wielkie bukiety, czy ogromne ogrody, bo zobacz, tutaj na przykład są różowe kwiaty, ogród, tak, taka grządka piękna, ale oczywiście też na pierwszym planie mamy tutaj jeżówki albo rumianki, i bo one, te, te kwiaty akurat wyglądają bardzo podobnie, szczególnie te, te tutaj biało-żółte, ale te różowe, nie, tutaj nie ma wątpliwości, że jednak to są jeżówki. I popatrz, że dodanie właśnie do takiej gęstwiny innych kwiatów, dodanie kilku kwiatków z przodu, na których jest światło i cień, powoduje, że te nasze ogrody, które malujemy, są soczyste, są piękne i napawają nas taką radością, szczególnie kiedy mamy na przykład zimę. Teraz, kiedy, na, kiedy nagrywam to, ten film, jest akurat luty, końcówka lutego. No i wiele osób już tęskni za ogrodami i dziewczyny, moje dziewczyny na kursach, warsztatach, plenerach malarskich online bardzo chętnie malują ze mną kwiaty. Nawet jeśli chcesz namalować jakiś obraz yy, z wodnym klimatem, czaple na stawie, zobacz, że te nenufary również pięknie ozdabiają taki obraz. Kiedy to się może zadziać? Kiedy kwiat ozdobi obraz? Wtedy, kiedy namalujesz go tak, jak zechcesz, tak jak sobie zaplanowałaś, zaplanowałeś. Zachęcam Cię do tego, żeby tworzyć obrazy samodzielnie, żeby obserwować przede wszystkim, e, dlatego że to jest ogromna frajda, jak możemy popatrzeć, jak wygląda kwiatek i później przenieść to wszystko na obraz. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, dlatego że tutaj jest wiele informacji dla amatorów malowania. Moim wielkim marzeniem jest, żeby każdy, kto zechce namalować obraz, mógł to zrobić samodzielnie.
Zapraszam Cię do skomentowania tego nagrania. Może masz do mnie jakieś pytania, może chcesz coś mi podpowiedzieć, jaki film warto by było tutaj jeszcze nagrać, tak żebyś mógł, żebyś mogła czerpać wiedzę po to, żeby malować swoje obrazy. Jeśli podoba Ci się, podobają Ci się treści, podoba Ci się ten film, możesz postawić mi wirtualną kawę. Masz tutaj w opisie link do Buy Coffee. Dziękuję.